Cześć, to ja, Baton. Witam Was w kolejnym odcinku wydobycia złota i innych minerałów. Żebym nie zapomniał, chcę się podzielić tym, co, tym, co doczytałem, doglądałem, więc ogarnąłem trochę rurociągi, a właściwie przepływ wody, ciśnienia, tego typu sprawy. Przede wszystkim sam przetestowałem, jak dodamy dwie pompy i podłączymy do jednego rurociągu, nic to nie zmienia, jeśli chodzi o ciśnienie, przynajmniej na, na, na tą wersję gry. Bo zawsze może się coś zmienić. Czyli ciśnienie było no niezmienne, czyli pięćdziesiąt procent. I tu właśnie dochodzimy do spraw, których, które, które się dowiedziałem. Więc ta pompa daje nam ciśnienie pięćdziesiąt procent maksymalnego ciśnienia. Jak podłączymy dwie, dalej będzie to tylko pięćdziesiąt procent. Każda rurka, tutaj tak nie jestem do końca już nie pamiętam, każdy element zabiera nam z tych pięćdziesięciu procent, które wytwarza pompa, zabiera nam jeden procent ciśnienia. Czyli na starcie mamy, mamy tylko połowę maksymalnego ciśnienia, plus jeszcze każdy element nam zabiera, zabiera ciśnienie o jeden procent. Dodatkowo te, te mierniki ciśnienia zabiera, zabierają nam dwa procent z tego z ciśnienia, tego, które mamy. Yy, tak, kolejną rzeczą jest tak, już wiem, o co chodzi z tymi, znaczy wiedziałem, że tu się wkłada diamenty i podnosi ciśnienie. Każdy taki, yy, jak to nazwać, podnosiciel ciśnienia, kompresor ciśnienia, coś takiego. Każdy jeden zwiększa nam ciśnienie wody o dwadzieścia pięć procent. Ja dałem cztery, bo mam duże spadki, dużo, dużo rur, wszystkiego, więc tu mam dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i tak dalej. W teorii nie sprawdzałem, powinniśmy mieć sto procent ciśnienia. Oczywiście jak włożymy tutaj y, diamenty, diamenty, no te świecące. Y, ile ich włożymy, jakiej wielkości, nie ma znaczenia. Znaczenie ma to tylko tyle, jak damy mały, to się szybciej zużyje, jak damy większy, będzie na dłużej starczał. To tyle, jeśli chodzi o kwestię ciśnienia. Jak to działa, zaraz będziemy testować. Odpalamy kolejną wersję, prototyp. Chociaż może to już będzie wersja finalna, chyba że coś pójdzie nie tak. Yy, następna rzecz. Yy, już wiem, o co chodzi z filtrami.
Jeden filtr poprawia nam jakość wody o dwadzieścia pięć procent, czyli jak chcemy mieć w stu procentach czystą wodę i żeby się nie psuły te maszyny wreszcie, to mam nadzieję będzie, to musimy dać cztery. cztery filtry. Dobra, tyle jeśli chodzi o informacje ważne. Yy, Co się wydarzyło? Tutaj się niewiele zmieniło. Oczywiście poprawiłem, nie wiem, w którym już się gubię troszkę w odcinkach. Yy, Odsunąłem. Aha, bo przedtem było pod spodem, bo ja gamon jestem i dałem pod spód. Przesunąłem na bok. Yy, Nie dałem lejków. Nie wiem, czy to dobrze. Zobaczymy. Jest zabudowane. Jak widzicie, ładnie fundamentami. To jeszcze nie jest wykończone, bo tu jeszcze trzeba fundamenty dać. Tu już próbowałem, jak będą ściany wyglądać. Nie chce mi się zrobić z tych małych klocków, bo to za dużo wożenia jest. Jak będzie kasa, to bym zrobił z tego. Nie, nie do końca mi się to podoba, bo to jest bardziej na domek. Ja bym tu wolał takie, o, w takim kolorze, takie ściany całe, no ale nie wybrzydzam. Spróbowałem. Myślę, że tym obłożę, żeby nie było tak jak w jaskini, tylko tak było ładnie. Tutaj też. Tu rury pociągnąłem sobie górą. Ja wiem, że to nie jest, nie jest ekonomiczne, bo to są spadki. Ktoś mi tam zarzuca, że, że, że nie robię to tak ekonomicznie i w ogóle, ale to jest zabawa. Ja chcę też, żeby było ładnie. <laughs> Więc tutaj sobie zrobiłem przejście, żeby mógł swobodnie chodzić. Wcześniej miałem tu rury puszczone dołem, jakoś tak pokombinowane. Yy, też się ostatnio dowiedziałem, że te świecące, to zresztą sobie zrobimy, yy, z nich można sztabki robić. Bo mnie to troszkę przerażało, ja mam dużo małych takich, małych tych kamyczków i to wkładać w te, no wiecie, w te pojemniki ciśnieniowe, to jest masakra. Więc tu sobie zrobiłem stanowisko, jakieś narzędzia mamy, hełm górniczy, tu jest segregator, selektor, nie wiem, do diamentów. One będą potrzebne na dole. Tu sobie będą lecieć do lejeczka, tutaj wpadać cyk. Tutaj potem sobie będę dawał, zresztą zaraz tutaj sobie podłożę tego, tego wariata. To odłożymy. Słuchajcie, masę rzeczy mi ginie, podejrzewam, że są pod ziemią. Między innymi właśnie teraz wiem, że filtr jeden mam zepsuty. Jeden filtr zepsuty i nie mogę go naprawić, bo mi zestawy naprawcze zginęły. Gdzieś, gdzieś były, nie ma. Dużo rzeczy mi zginęło.
Małych i, i innych. Mam nadzieję, że jeżeli je postawię w formie takiej, że nie rzucę, tylko, tylko postawię, to nie będą ginąć, więc staram się wszystko, co się da, umieszczać, a nie kłaść na ziemię. Mam nadzieję, że to zadziała. Nie naprawiłem tego jednego filtra, bo nie mam kasy. Mam sześć, sześć monet. No, tak to wygląda na górze. Od razu uprzedzam. Wiem, że niektórzy powiedzą, że to jest strata, strata ciśnienia, ten długi taśmociąg, można to było z boku zrobić. Chciałem tak, miałem taki kaprys. I tak se zrobiłem. A co? To tak poustawiałem właśnie dlatego, żeby mi nie znikało podzespoły, które zostały. Tutaj też jeszcze do taki magazynek podręczny. Do tankowania tam widzieliście, tak, było w odcinku. No. Tutaj mamy te stanowiska do selekcji. Tu pójdzie złoto, tu pójdzie żelazo. Pozostałe, czyli diamenty, jakieś tam ziemia, pójdzie tutaj. To jest mała dziura, bo podejrzewam, że będzie, będzie mało. Mało tych diamentów, znaczy mniej. Od razu stanowisko, żeby można było szlifować te kamienie. Łóżko przeniosłem sobie tutaj, żeby mieć bliżej, nie latać w krzaki. No i tu są stanowiska zsypowe do złota i żelaza. Jak to będzie działać? Zobaczymy. No i tu mamy, muszę jeszcze kupić jedno kowadło, jakieś tam podkupować narzędzia, detale. Patrzcie, ładnie sobie podłogę zrobiłem. Obczaiłem, są takie duże fundamenty. Ile to mniej noszenia jest. Pach, pach się stawia. Tak, i dlaczego cztery piece? Na jednym będę gotował w garku, a na drugim mogę sobie sztabki wkładać. A co? No waga wiadomo. I co? Aha. Tutaj się już chyba zrobiła ta zupka. Tak. O. A. Garnek odstawimy. On tak się uda to tu postawić. Nie, ba nie bardzo. Uważam, że nie mogę sobie ustawić tak, jakbym chciał. Niech tak będzie. To sobie zostawiam tylko i wyłącznie dlatego. No, połóż się. Bo ja tu chodzę, żeby nie wpadać w tą dziurę, nie? Takie jest zastosowanie tego. Ale zrobiłem. Tak, wiem, tu jest jeden diamencik. Może w następnych odcinkach wyjaśnię, po co go zostawiłem i po co będę zostawiał inne. Kliknąłem. To nie zginęło, Jezu, ale bym płakał. Tak się odleciało. No tak, nie da się tego sprzedać, próbowałem. czterdzieści sześć, nie wiem czego, gramów. Niech będzie gramów.
Co ja teraz chcę z tym zrobić? Trzeba nam tutaj zasilić te... Muszę dokupić piłę, bo jedna została na, jest na górze, a żeby nie latać, to chcę zrobić dwa stanowiska niezależne. Jest, jest piła, jestem ślepy. Żeby nie biegać, nie szukać, muszę stojaków dokupić. A jest tu piła. To nie widziałem. A. Mamy cztery komory, więc zrobimy cztery. I nie trzeba będzie się pierdzielić. Wkładanie tych diamencików. Co prawda ja nie stosowałem dużo tego. Podobno da się wkładać bez otwierania. E, no. Super. To jest. Chciałem. No. No i spoko. I co? Przydałoby się uruchomić to wszystko. Zobaczymy, jak to hula. Yy, długo nie będziemy robić, bo mi ten filtr jeden nie działa. Ale myślę, że to pójdzie bez... O, widzicie? Yy, nie wiem, co jest grane. Czy ciśnienie tak spadło, że nie pójdzie, czy ten filtr? Ten filtr robi problem. Dobrze, to był pierwszy chyba. Tak. Aj, zablokowałem sobie to. No tak myślałem, że będzie... Nie mam młotka tutaj? Mam. Nie, łopatę, młotek. Czemu nie mogę młotka wziąć? Się bałem, że trzeba to sprawdzić przed, przed nagraniem, a ja chciałem zrobić tutaj takie, że razem patrzymy i super w ogóle będzie i wyszło jak zawsze. Nie chciałem tego, bo chciałem. Muszę to zrobić, bo nie mam kasy na nowy filtr, na ani filtr, ani zestaw naprawczy. Naprawdę? Jakieś jaja. To wszystkie po kolei będą wypadać? To jest grane.
Co to jest związane z ciśnieniem, czy z czym? O, ruszyło, ale zaraz się będą maszyny psuły. Jak ciśnienie? Max, tu jest max. Tu jest prawie max. Większe spadki pewnie, ok. Aha, odpalić te wariaty. Kurde. Co? Halo, co się dzieje? Tu się kręci. O, coś poleciało. Chyba zaczęło działać. O, spadam. Chyba trzeba podsypać ziemią. Jak to z Goliatami bywa. One tam mają jakąś swoją głębokość i potem stoją, ale... Tu wierci, a ten stoi chyba. Teraz będzie spadek ciśnienia. Chyba. A. Dobra, pali mu się. Teraz ten stanął. Ciekawe, na ile starczą takie sztabki. Ten wierci, ten stoi. Słyszę, że spada. Spadają bryłki. Ole jama. Nie wiem do końca, jak to działa z tymi Goliatami. Ech. Chyba źle tego Goliata postawiłem, no. Ten znowu stoi. Poszło nie tak.
Dlaczego podsypać? Jeszcze raz. Źle zrobiłem. O, tu już się zepsuło. Łopatę gdzie mam? No nie do końca wyszło jak chciałem, ale... Ale, ale okej, dobra. Jakoś trochę uzbiera, jadę kupić te zestawy naprawcze. Dobra, zapalił się, zapalił. Ten już stanął. Ten się zepsuł. A jak tu sprawa wygląda? Wpadają, wpadają. O, jakie ładne bryłki. Patrzcie. Może nie dużo, ale duże. Chyba ze trzy albo cztery są. Tu jest ok. Tu poszło. Którędy to leci? A one chyba podskakują aż tak. Trzeba zabudować tu u góry. Ale nasz pociągiem idą, widzicie? Ale. Ale czadzik. Ja bym miskę potrzebował. Gdzie jest jakaś miska? Żeby to pozbierać te, co wypadły. Czemu jest noc znowu? Dobra. Już tu jestem, zobaczcie. Roślinka mi nie chce rosnąć. O, za-, zaklinowałem się. Roślinka, podlewam ją co jakiś czas. Ona urosła od momentu, kiedy ją posadziłem, jakby jeden stopień i stoi. Nie wiem, czy jeszcze urośnie. Yy. Czy ja mam jakąś miskę? Mam. Ginęło mi całe wiadro tych diamentów. Tych takich kolorowych. Dobra. Ależ tu się porozsypało. Dobrze, to są duże rzeczy. Dlatego też dobrze będzie zabudować, bo będę wiedział, gdzie to wypada. Tutaj ścianki, podłogę. Już wiem, że u góry trzeba, u góry trzeba postawić coś, żeby zablokować. Jeszcze gdzieś leżą. Z tej strony nie, to grudki jakieś. Cyk, tu chyba już, chyba już nie poleci. O, jeszcze coś leci.
Muszę zrobić też takie odcięcie, żeby wyłączyć. Aha, ale piece mogę ręcznie wyłączyć. Tak, mogę ręcznie wyłączyć. Żeby co ma... Ale tu się wszystko zepsuło, bo nie ma filtrów. O! Ciągnie mnie. Ciąga mnie. To wyłączymy. Tapki jeszcze są. Ja myślę, że co miało do, dolecieć, to doleciało do segregatorów. Zakręcimy to. Co tu jest? To jest zwykłe. Dobra. No takie dorodne są. Szukam największego. Największy. No zdecydowanie ten. Bo ten. Jeszcze większy. Tak. Największe. Największe te bryłki chcę sobie zostawiać. A ten? Na oko ten jest, znaczy ten jest największy. Zobaczmy go. O, tu się posypało. Gdzie jest ta plamka? O, trzy trzydzieści sześć ma. trzy trzydzieści sześć. Tak, musiałeś akurat tutaj. trzy trzydzieści sześć, a ten trzy trzydzieści pięć. To jeden tamten większy. Dobra. To do gara. Dobra, to zostaje. Tutaj będzie sobie świecić ładnie. O. Zobaczmy, co tutaj się urodziło. Widzieliśmy, że trochę tego jest. Zaczopowało się. <laughs> Ładnie. No to już trochę mniej, ale, ale jest ok. No nie wiem, ile wpadło do gara, bo w tym garze wiecie, że się kumulują, nie? Kurczę, tutaj nie, nie zablokowałem młotkiem tego jednego klocka. O. Tak to wygląda. O, jaki mały się trafił. Mały się trafił.
Padaj tam. Widzicie, nie, nie wiadomo ile tak naprawdę tego żelaza jest, bo, bo powpadało do ogarka. Czy da się ważyć to jakby tak? Czyli jedziemy tutaj. Gotuję. O. Czy ja dam rady? Czemu to się tak nie zlało? O. Zastanawiam, czy jest, czy da się tym magnesem te duże tak jakoś sensownie ogarniać. Ole, tu są sztaby. Też bym chciał jakąś dużą mieć. Owku. Na pamiątkę. Aha, to jest cena trzy trzydzieści dziewięć. Dobra. I dużego. Nie? To będzie największa. No właśnie tam. Czemu one się... O! Łapały się. Dobra, miałem to sprawdzić. Czy da się to tak średnio, nie? One się nie, nie chcą za bardzo padać. A tak po trochę, po trochę. Taka głupia metoda trochę. Szkoda, że te lejki tak nie działają dobrze. Dobra, sprawdźmy to. trzydzieści sześć, tyle samo co to. Chyba szybciej jest ręcznie to robić. Nie spojrzałem. cztery. A. Wpadać, wpadać tam. No ale nieźle tutaj powpadało już, nie? No leć. To poważymy. Widzieli, ile, ile tak mniej więcej wyciągnąłem. Wagowo. Nie, to będzie mniejsze.
Oko. Stawiamy na gaz. Niech się gotuje. Czekajcie, bo tu jedno nie do końca wpadło. O. Yy, tu mamy żelazo, tak? Okej. Położyć jak ponownie. Będzie. Dobrze, ile to mamy teraz wagi? No tutaj nie wyciągnąłem sobie sztabki dużej. pięćdziesiąt dwa. Tak. Trochę jestem zawiedziony. Chociaż to jest żelazo, to najtańsze sześćset. sześćset kosztuje. No dobra, no. Potem się tym zajmę. To nam się tutaj urodziło, proszę Państwa. Takie, takie. To też trzeba poważyć i zobaczyć, które zostanie jako atrakcja. Nie jest dużo, ale duże. To ja wolę takie coś niż miliard małych. Dobra, tego. Boję się, że on mi zginie, ale <laughs> nie mieści się do wiadra. <laughs> Dobra, czerwone poważmy. Ile to ma? sześćdziesiąt jeden to jest sześćdziesiąt siedem. Nie, to na dole. dwa siedemdziesiąt jeden. dwa siedemdziesiąt jeden. dwa pięćdziesiąt. dwa siedemdziesiąt jeden. Ten jest największy na ten moment. Jeżeli robicie takie dziwne rzeczy jak ja, pochwalcie się, jakie macie wagi. To nie sztabek. Sztabki mogą... <laughs> Ile złota zbierzecie, taka będzie waga, nie? Jakie macie diamenty, jakie grudki. dwa, dwa sześćdziesiąt dwa. O, trzy pięćdziesiąt sześć. Mamy zwycięzcę konkursu. No, chcę sobie sejfik kupić. Jest trochę planów, ale kasa się skończyła. To się średnio nadaje do tych dużych. Niestety. Stawmy na miejsce. Porządek musi być. I co? Robimy formę. Tak. Stawiamy gara.
To też nie. Nie mam jeszcze sensownej metody podstawiania. Żeby było fajnie. Niech stoi. Dobra, chwila prawdy. sto osiemdziesiąt. Sama sztabka trzy tysiące sześćset. Ładnie? Wydaje mi się, że ładnie. Dobra, robimy krótkie odcinki z takich właśnie aktualizacji. Krótkie. Pół godziny, kurczę, zeszło. Myślałem, że z piętnaście minut tutaj się bawimy. Yy, tyle. Widzimy się, jak, jak, jak tutaj coś rozbuduję. Także na razie. Hej, hej.